Wiersz o żołnierzach wyklętych. W dziewczęcych oczach zalśniły łzy, w dłoniach trzyma żołnierskie prochy, serce jej samo tak jakoś drży, samo tak drży jej i łomoce. Polska się wolna upomniała o każde dziecko swe niezłomne i nie wykleła was, kochała i kochać będzie wiekopomnie. Z gruzów i błota, z łąk pustkowi, ognia i wody, dolin lasów, czułym was głosem znów zawoła do piedestałów, do lampasów i nim przystroi, nim wyniesie, obejmie mocno, pocałuje. Szczęśliwa przez łzy się uśmiechnie z niewysłowioną w sercu dumą.